Źle się dzieje w państwie witrynkowym. Dzisiaj będzie sprzątanie na ekranie, może trochę przesadzanie na ekranie, może podlewanie na ekranie i narzekanie na ekranie, bo nie jestem zadowolona z tego, co widzę w moich witrynkach.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you.
Zanim zacznę narzekać, jeszcze informacja o plantmasach. Będzie przerwa, ponieważ tak się złożyło, że wyjeżdżam. Gdy oglądacie ten plantmas, mnie już nie ma i nie będzie przez tydzień. I w ogóle planowałam sobie nagrać na zapas te plantmasy i złożyć je na wyjeździe, ale Janek poprosił mnie, żebym tego nie robiła, żebyśmy po prostu mogli normalnie odpocząć. Teraz przed świętami też u nas w pracy dosyć dużo się działo, a to będzie nasz jedyny wyjazd zimowy wspólny, ponieważ początek roku dla Janka jest bardzo intensywny i to, co jest dla mnie trochę przykre, znowu nie pojedziemy na narty. Najpierw powiedziałam Jankowi, że nie, że ja muszę zrobić te plantmasy, ale potem stwierdziłam, że one i tak nie są zakotwiczone w konkretnych dniach. Nie ma tutaj zbyt dużo świątecznych rzeczy, więc to nie będzie problem, jeżeli pojawią się później. Co prawda mam nagrany ostatni <laughs> odcinek i życzę Wam wesołych świąt, no ale to trudno. I myślę, że będą odcinki przed świętami i po świętach. No, więc teraz przechodzimy do narzekania. Coś tam nie widać? Ważne, żebyście widzieli witrynę. <laughs> Zaczniemy sobie od mojej witryny sztokholmskiej, czyli 5 Warocqueanum i kilka innych hybryd. Obetnijmy to razem. Czekałam na ten film, żeby to zrobić. Tutaj pewnie gdzieś jest kwiatostan. Dobra, myślę, że w tym miejscu mogę obciąć bezpiecznie. Co ja mam Wam powiedzieć? Był oprysk na mszycę, <laughs> moja królowa nie wybacza i to jest efekt. Oto efekt. A dlaczego to jest witryna sztokholmska? No właśnie przez te 5 Warocqueanum, które doprowadzają mnie do szału. Możecie widzieć 4 w tym momencie. Tutaj ta duża jest, to jest moja główna. Tutaj jest numer 2, tutaj jest numer 3. Numer 2 to całkiem fajnego liścia wypuściła. Numer 3, a tutaj w tej doniczce jest 4 i 5. Pomyślałam, że może będziecie chcieli zobaczyć, co jest na górnej półce. To jest taka moja dosyć stara hybryda Agama Clarinervium macrolobium. Zostawiłam sobie dosyć dużo tych siewek, żeby zobaczyć, jak się zmieniają. I ta jest taka najbardziej, i ta jest tak dziwacznie zmutowana, więc ją trzymam. To jest różowa pantera od Eweliny. Pięknie tutaj się mieni, mam nadzieję, że to widzicie. Różowa pantera to jest połączenie Blue Papillaminą X1 i skarbka, którego jakiś czas temu Wam pokazywałam. Kolejna roślina, siewka dla Eweliny od Olgi Sikorskiej. Trzymam ją, jak Ewelina będzie mogła odebrać, to dostanie już taką troszkę podrośniętą. No te dwie malutkie królowe.
Tutaj jest kolejna hybryda od Eweliny. Już Wam czytam, co to jest. To jest połączenie skarbka i Crystallinum Blue Papillominum. Na pewno widać Crystallinum, ale mam nadzieję, że jeszcze się to troszeczkę zmieni, chociaż ładnie się błyszczy. I dwie ostatnie. Proszę bardzo. To jest mój zaskroniec, czyli połączenie moich dwóch bese. I jestem bardzo ciekawa, jak one się będą zmieniać. Zostawiłam sobie trzy i na razie nie będę się ich pozbywać. Jestem ciekawa, co z nich wyrośnie. I może ciężko Wam jest w to uwierzyć, ale tamta witryna to była ta lepsza witryna, a to jest ta zdecydowanie gorsza. Proponuję wyjąć te nieszczęśniki i je przejrzeć na stole i może im trochę pomóc. Nie wiem, <laughs> czy dam radę im pomóc, no ale zróbmy coś z nimi, bo wyglądają tragicznie. Storczyki zostawiam w witrynce, bo akurat im nic złego się nie stało, ale chciałam Wam pokazać jednego malucha, który będzie kwitł tutaj. Mam nadzieję, że widzicie. Taki śmieszny klapciak. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie kwitł. No dobra, idziemy oglądać te smutki z witryny. No nie mam dzisiaj najlepszego humoru, nie mam. Przed nami cała masa smutnych biedaków. Mam nadzieję, że aparat będzie się ostrzyć w miarę na mnie, ponieważ dzisiaj rano jeszcze inna rzecz popsuła mi humor. Sprawdziłam nagranie, które robiłam wczoraj wieczorem. Bardzo fajny film nagrałam na temat szkodników, ale cały jest nieostry, ponieważ stoi moja piękna begonia mniej więcej tak i ja jestem przez cały film nieostra. Więc jeszcze raz muszę nagrać, a nie wiem, czy nagram tak energetycznie. No dobra, co tu się w tych wszystkich biednych roślinach wydarzyło? Mam wrażenie, że ominęłam intensywne nawożenie, plus była tam mszyca. No i się zdarzyło to, co się zdarzyło. Jak widzicie, braki w pożywieniu, smutne liście, ja to wszystko obetnę. Róbcie jak uważajcie, ja obcinam te liście, uważam, że taki liść fotosyntezy prawie nie robi, a te liście, które zostały, muszą je utrzymywać. No i od razu lepiej. To był Irbis, czyli mutacja Anthurium crystallinum połączony z Blue Papillominum X1. Dosyć chyba mała ta sadzonka. Dajcie znać, czy wasza jest większa. Ale się cieszę, że chociaż to zrobię. Chyba nie wszystkie są w takim tragicznym stanie. O, na przykład ten wygląda super. Zaraz Wam pokażę ten duży liść, znaczy duży jak duży. To jest karakal, czyli Dark Phoenix Papillominum Elongated połączonym z hybrydą Dressleri. I tutaj bardzo dobrze, takie mam wrażenie, widać tą hybrydę Dressleri. Bardzo udane połączenie jak dla mnie. Muszę Ewelinie wysłać. Tutaj do obcięcia są dwa liście. Jeden to taki suchotnik, a nie trzy, bo tutaj to jest jakiś żółty, brzydki mały liść. To go też wywalę. A tutaj, o, ten liść. Mam wrażenie, że tutaj, chociaż to był stary liść, gdy były mszyce, to mam wrażenie, że tutaj jednak te mszyce żerowały.
Więc go też obcinam, żeby mnie nie denerwował. Korzenie są w bardzo dobrym stanie i w ogóle tego karakala to ja już powinnam przesadzić, bo już ma bardzo dużo tutaj korzeni, no ale przed wyjazdem na pewno tego nie zrobię. Myślałam, że je podlejemy razem, ale one mają dosyć wilgotno, bo całkiem niedawno, no może nie całkiem niedawno, kurczę, niektóre mają wilgotno, niektóre nie, bo są w różnych mieszankach. Więc karakal do przesadzenia, ale w całkiem dobrym stanie, na szczęście. Ropucha, o, to jest moje połączenie. Indoporticos X połączone z Blue Papillilaminum, Papillilaminum X1. To Blue Papillilaminum, Papillilaminum X1 to jest właśnie hybryda, pyłek po prostu Ewelina mi dała. Ropuszka, jak widzicie, jest dosyć blada. Też na pewno potrzebuje porządnego zasilenia. Takie liście, tak jak powiedziałam, ja obcinam, takie jest moje zdanie, możecie mieć inne zdanie i ich nie obcinać, dopóki nie wyschną. Bo jak rozumiem, ludzie nie obcinają tych liści, żeby te wszystkie pierwiastki mobilne roślina sobie wyciągnęła. Natomiast ja uważam, że to jest spoko w przypadku, gdy liść jest taki. Ten liść też już powoli robi się chlorotyczny. No i to okej jest jeszcze go zostawić, bo po pierwsze robi fotosyntezę, a po drugie może sobie roślina wyciągnąć z niego to, co chce, ale w przypadku takich to już jest koniec, to już jest dla tych liści koniec. Więc ja je po prostu obcinam również dlatego, że mnie denerwują. Ropuszka, z tego co widzę, była niedawno przesadzana. Stworzyła sobie bardzo fajny nowy układ korzeniowy i ma całkiem wilgotno, więc ona podlewana na pewno nie będzie. Kolejna roślina, co to jest ten maluch? Magnificum Papillilaminum X1. Ok, już Wam zaraz pokazuję. Powiem Wam, że to będzie mega fajna hybryda, patrząc po tym nowym liściu. Zobaczcie, jest dosyć wydłużony, taki papillaminum właśnie trochę, ale mam wrażenie, że i to unerwienie będzie takie ciekawe jak w Magnificum. Ostatnio dużo osób prawiło komplementy mojemu Magnificum, bo wiem, że ta roślina jakby już nie jest tak często widywana jak wcześniej, kiedy właściwie same były czyste anturia, a tych hybryd było bardzo mało, a teraz jest odwrotnie, no więc tutaj maluszek. Kolejna hybrydka, co to jest? Rzekotka. A, to jest taka rzekotka, którą sobie zostawiłam, bo ona rośnie, słuchajcie, na 2 albo 3 stożki. Jak widzicie, jest taka bardzo gęsta, taka mutacja się tutaj wydarzyła. Najpierw obetnę ten liść, nie obcinając żadnych innych.
Tutaj ciągle są te wylinki mszycy, chociaż już teraz mszycy tutaj na pewno nie ma, ponieważ zrobiłam inny oprysk mocniejszy i ten mocniejszy oprysk w żadnym stopniu nie uszkodził żadnego liścia. Dlatego wydaje mi się, że to albo te mszyce tak zrobiły w połączeniu z chemią, której użyłam, taką zwykłą chemią ze sklepu ogrodniczego, czyli całkiem legalnej. O, tutaj jeszcze jest jeden i może jeszcze ten obetnę, jakiś taki pogryziony. No, po co? O, jeszcze może to obetnę. Tak wygląda najnowszy liść, ale ja mam jeszcze większą rzekotkę. Ja ją zostawiłam tylko dlatego, że po prostu rosła na dwa stożki, więc byłam ciekawa, czy pokażę jakieś inne mutacje. Co my tu mamy? Puma. Anthurium papillilaminum hybryda połączona z Dark Phoenix papillilaminum elongated. Poza tym, że ma ładne korzenie i tak jak zwykle ja robię, obetnę te liście, które mnie denerwują, a takie małe liście bardzo mnie denerwują, ale w tym momencie to ja już powinnam, zobaczcie, dotąd powinien być posadzony. Pamiętajcie, żeby sadzić anturia bardzo głęboko i wygląda tak. Dajcie znać, jak wyglądają Wasze pumy. Mi się wydaje, że ja miałam jeszcze jakąś drugą pumę. No to weźmy tego żbika. Silver Blush Dark Phoenix połączone z Dark Phoenix Papillilaminum Elongated. Powiedziałabym, że w tym nowym liściu to widzę magnifikum. Zobaczcie, jaki ładny liść. Ten liść był zaatakowany przez mszycę. No i to widać, są niestety ślady. Jest tutaj też trochę liści do obcięcia. No i zobaczcie, jakie korzenie. To jest zdecydowanie roślina do przesadzenia, ale też dzisiaj nie będę tego robić, bo po prostu nie mam na to czasu. Jak ja to nagrywam, to jest piątek, czyli już mało czasu do wyjazdu mi zostało. Bardzo elegancka roślina. Dobrze, może przejdźmy do tego dużego. Tutaj nowy liść, jak widzicie, strasznie zmarnowany. Zobaczcie, jaki jest piękny od tyłu. Nie wiem, czy to widać przy tym słońcu, bo tutaj dosyć mocno świeci słońce, ale tył tego nowego liścia jest po prostu bordowy. Crystallinum Blue Papillilaminum połączony z Blue Papillilaminum X1. I ten nowy liść, gdyby nie był zjedzony przez mszycę, to wydaje mi się, że byłby bardzo piękny. To jest starszy liść, też ładny, ale tutaj w tym wydaje mi się, że się pokazały takie naprawdę ładne, ciekawe cechy. No niestety musimy czekać na kolejny liść. Jak wygląda sytuacja z katafilem? O, katafil się wytworzył. Katafil się wytworzył właśnie przy tym liściu, więc jest szansa, że on zacznie kwitnąć i korzenie piękne, nowe też są. Jest dużo zdrowych, ładnych korzeni, ale widzę na dole, że też są jakieś korzenie brązowe, więc tutaj by się przydało podlanie enzymami. Zostały nam trzy rośliny. To jest totalny nieszczęśnik. Spójrzcie, spójrzcie, to jest moja delta.
Wiecie, że w zeszłym roku Delta była ogromna i kwitła. Ona bardzo przeżyła tę sytuację z przechłodzeniem roślin. Ja powiem Wam szczerze, że ja myślałam, że ona umrze. Obetnę te liście, bo to nie ma sensu. Ten mu zostawię, te dwa. No i niestety, teraz Delta wygląda tak, czy ona w ogóle ma jakieś korzenie? Ma, nawet piękne ma korzenie. No to mam nadzieję, że teraz już wreszcie odżyje. No taki maluszek, jest mi bardzo przykro, bo moja Delta była, no wielka, wielka była. O, to jest fajna roślina. Najpierw jej obetnę ten chlorotyczny liść. To jest Goliat. I jestem ciekawa, jak się będzie zmieniał. Tutaj jest nowy liść, piękny, w pięknym kolorze. I muszę powiedzieć, że, no zresztą sami zobaczcie, kształt tego starszego i nowego liścia jest inny. To jest oczywiście bardzo mała roślina, więc tutaj będzie się sporo zmieniać, ale ten kształt już jest taki fajny, ciekawy. Jak tam korzenie? Uuu, dużo brązowych korzeni, ale widzę też zdrowe. Dlaczego tutaj w tym miejscu jednym są takie brzydkie korzenie? Nie mam pojęcia. Wszędzie indziej są ładne, ale w jednym miejscu mam takie zgniłki. Również do podlania enzymami. I ostatni totalny nieszczęśnik to jest moja hybrydka, aligator. To jest już dosyć stara hybryda. Sobie zostawiłam takie najgorsze z najgorszych nasiona. No i takie właśnie są, najgorsze z najgorszych. Ten jeden jako tako zaczął rosnąć, no ale spójrzcie na ten, powiedzmy, duży liść, chociaż on duży nie jest. Nie wygląda dobrze. Na razie tutaj nawet jakichś fajnych cech nie widać, chociaż one wszystkie są takie dosyć okrągłe, te liście. No nie wiem, co mam tutaj zrobić. Tu w ogóle są jakieś korzenie? Nie, no korzenie są super. Korzenie są świetne. Nie jestem zadowolona z tych witryn tutaj na dole. Na górze w witrynach dzieje się całkiem nieźle, może nie perfekcyjnie, ale całkiem nieźle. No a tutaj po tym ataku na szczęście ta mszyca była tylko tutaj. Co prawda przeniosłam ją do drugiej witryny, do tej witryny sztokholmskiej <laughs> z moimi królowymi. Niestety, bo po prostu przeniosłam tam królową, która była w dużej Milsbo. W dużej Milsbo były mszyce i ona się przeniosła tam. To znaczy już po oprysku, ale to był taki oprysk, że psik, psik, na pewno to wystarczy, no ale nie wystarczyło. Nie czuję się przytłoczona roślinami, ale jestem niezadowolona z tej sytuacji. Trzeba to naprawić. I czasami są takie momenty, że człowiek nie jest zadowolony i ja dzisiaj mam taki moment, że nie jestem zadowolona. No trzymajcie kciuki za tą moją dużą królową, bo ona, tak patrzę na nią teraz, ona też na mnie patrzy. Ona jest zła na mnie. Wypuściła tego nowego liścia, a ja tak go popsuła.
Więc dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie jutro, ale niedługo. Jeszcze 7 filmów będzie i może nawet lepiej. Jeżeli nie oglądaliście wszystkich filmów, to może sobie obejrzycie.